Od kilku lat 1 czerwca podopieczni Domu Dziecka imienia Świętego Ojca Pio byli honorowymi gośćmi Braksa. W tym roku to oni zostali gospodarzami Dnia Dziecka, który odbył się w przydomowym ogrodzie przy ulicy Żeromskiego.
Od samego rana byliśmy bardzo, bardzo stresujący był ten dzień, bo nie wiedzieliśmy, co będzie i co się stanie właściwie.
A działo się niemało. Było malowanie złomka z Adamem Plackowskim, zabawy z Mokusiem i psem ratownikiem Hellboyem, animacje z Agnieszką Czarnotą, były pyszne hamburgery i hot dogi od Braksa oraz babeczki od cukierni Skurok.
Ja czekałam już 3 dni na ten dzień. Wszyscy tak się cieszyliśmy, że będzie ten dzień. Sobie już wyobrażaliśmy, jakie to będzie.
Koronawirus pokrzyżował dzieciakom nie tylko plany na zabawę 1 czerwca w Braksie, ale także na wakacje. Dlatego Dzień Dziecka pełen niespodzianek, choć we własnym ogrodzie, był dla nich ogromnym wydarzeniem.
Część naszych dzieci marzyła o wyjeździe za granicę. No w tym roku się nam to nie po prostu udało, ale podeszły do tego, że tak powiem, spokojnie, że zostaje nam przyszły rok. No ale wiedziały, że tutaj są atrakcje, również no, czegoś żeśmy się nie spodziewali, że pan ze straży pożarnej również przyszedł tutaj z pieskiem i też pokaz jest, także myślę, że no, jest to dla nich jakiś taki szczególny dzień.
Jak na Dzień Dziecka przystało, nie zabrakło też prezentów, które przywieźli ze sobą goście. Maluchy odwdzięczyły się ciastami i sałatkami, które szykowały wspólnie z wychowawcami oraz mnóstwem śmiechu i radości. A to przecież jest w tym dniu najważniejsze.